Cześć, to Andrzej Pastuszek z portalu boxing.pl. Dzisiaj kolejny vlog RSC. Dzisiaj o wydarzeniach minionego weekendu, czyli gala w Radomiu, na której byłem, czyli walka Chisory z Whyte'em, czyli Carl Frampton kontra Josh Warrington o pas IBF w wadze piórkowej. Troszeczkę też o walkach braci Charlo. Przepraszam za małe opóźnienie, ale byłem w Radomiu, potem święta i troszeczkę nam się ten vlog komentujący, analizujący wydarzenia poprzedniego weekendu przeciągnął. Następnym vlogiem będzie podsumowanie minionego roku, boks polski, boks zagraniczny. Proszę też o wasze pytania. Następny vlog to właśnie może będą te pytania i odpowiedzi z mojej strony. Kilka pytań już mam i proszę o więcej. Będzie troszeczkę mniej się działo pewnie w boksie przez parę następnych tygodni, dlatego wypełnimy to pewnie jakimiś rankingami, właśnie podsumowaniami, takimi rzeczami jak to. A teraz już przechodzę do analizy wydarzeń z tamtego tygodnia. Bardzo ciekawa gala w Radomiu, kilka interesujących zestawień. Oczywiście obejrzałem od deski do deski. Zabrakło walki Damiana Jonaka z Andrew nie Johnsonem, a Robinsonem. Awizowałem tego zawodnika jako Johnson, sam nie wiem dlaczego, ale niestety do tego pojedynku nie doszło. Mateusz Borek twierdzi, że być może zobaczymy to wiosną, co oznaczałoby, że ten promotor nie wycofuje się jednak z boksu. I bardzo dobrze, myślę, że jakaś konkurencja jest wskazana. Gala była niezła, oczywiście z tym zgrzytem w postaci walki Balskiego, ale o tym później. Na razie może o tym, co działo się na początku. Walkę Młodzińskiego z Grabowskim troszeczkę przegapiłem. Z tego, co słyszałem, mogła iść w obie strony, poszła w stronę Młodzińskiego. Taki też był mój typ przed tą walką, ale tak jak wspominali mi koledzy, bardzo agresywny Grabowski być może przechylił ten pojedynek na swoją korzyść. Była to taka typowa walka dwóch połówek, gdzie najpierw górą był Młodziński, potem ta agresja Grabowskiego doszła do głosu. Walka około remisowa, jedni oczywiście będą twierdzić tak, drudzy inaczej. Podobnie w pojedynku Wrzesińskiego z Chudeckim. Po raz kolejny bardzo, bardzo zacięta walka, moim zdaniem minimalnie zasłużenie zwyciężył Wrzesiński. Solidność, pracowitość, wytrwałość, takie dobre rzemiosło w wykonaniu Damiana Wrzesińskiego jednak było górą nad tymi wzlotami i upadkami Chudeckiego, który jest bardziej błyskotliwy, który pewnie ma większy talent, ale to wszystko gdzieś się gubi w przygotowaniu fizycznym, gubi się w tym, że ten zawodnik być może nie ma aż tak dobrego refleksu, jak mu się wydaje. W miarę upływu walki, w miarę zmęczenia już Wrzesiński czytał jego boks, już kontrował te kontry Chudeckiego. Był knockdown, to było rzeczywiście Było i po ciosie, i było tam jakieś zaplątanie nóg, a w takiej sytuacji, jeśli jest jednak cios, to sędzia ma prawo zarządzić knockdown. Tak też uczynił w tym przypadku. Chyba ten knockdown zadecydował o zwycięstwie, ale jednak wydaje mi się, że aktywniejszy był Damian Wrzesiński, że te jego ciosy prawą ręką robiły swoje, zwłaszcza w drugiej połowie walki. To on był aktywniejszy, to on przejął kontrolę nad pojedynkiem, chociaż początkowo wydawało się, że talent, że ta czutka Chudeckiego, że to wszystko, czego nauczył się w Stanach, może zaprocentować. Naprawdę świetnie wyglądał Chudecki w tych pierwszych rundach, kiedy przepuszczał ataki Wrzesińskiego, kiedy kontrował, kiedy jeszcze dużo poruszał się po ringu, kiedy był ten head movement, kiedy był balans tułowia, naprawdę wyglądało to fajnie, efektownie, ale tak jak powiedziałem, im bardziej w las, im bardziej w głąb walki, tym z tymi wszystkimi elementami, które są bardzo ważne dla takiego boksera, było coraz gorzej i moim zdaniem jednak zasłużenie Wrzesiński zwyciężył ten pojedynek. W końcu doczekał się swojego zwycięstwa nad Chudeckim, bo tam były, wiadomo, i szranki amatorskie, była poprzednia remisowa walka. Pojedynek Żeromińskiego z Wowkiem, Ukrainiec o wiele za dużo, o wiele za silny dla Żeromińskiego, tu też układ stylów zupełnie, zupełnie zły dla Żeromińskiego, dlatego że to jest pięściarz na wskroś ofensywny. Wiadomo, że ciężko jest przełamać zawodnika silniejszego, większego od siebie o wagę czy dwie, który jest też odporny, który ma czym uderzyć, który jest po prostu większy, silniejszy, bardzo solidny, bo żadnych tam fajerwerków Wowk nie pokazał, natomiast to w zupełności wystarczyło. Dla mnie walka nie była bliska, niemal wszystkie rundy moim zdaniem wygrał Wowk, może jedną, dwie Żeromiński. Naprawdę niesamowita twardość, ambicja, charakter, ale takim boksem nie da się wygrać z zawodnikiem większym od siebie. Tu trzeba używać pomysłu, sposobu, dużo ruszać się po ringu, natomiast kiedy tutaj Żeromiński starał się przełamać tego większego od siebie zawodnika, dochodziło do wymian. On niestety był spychany do tyłu, dlatego że nawet gdy Wowk, te ciosy jego, jeśli nawet nie były dobre technicznie, nawet jeśli były trochę pchane, to jednak ta przewaga fizyczna, ta przewaga rozmiaru powodowała, że jednak Żeromiński te ciosy odczuwał, musiał się wycofywać. Właściwie rzucał nim momentami Wowk po ringu. Ta przewaga fizyczna była po prostu zbyt duża i ta walka była praktycznie nie do wygrania dla Żeromińskiego i oczywiście jej nie wygrał.
Teraz może szybciutko o walce Wierzbickiego z Kiduku. Wbrew wielu opiniom moich kolegów, to mi Wierzbicki podobał się w tym pojedynku. Walka nie była efektowna, ale w wypadku takiego zawodnika pewnie im walka jest bardziej nudna, tym lepiej dla niego. To, co mi się podoba u Wierzbickiego, ja zresztą mówiłem o tym już po tej pierwszej walce z Żeromińskim, którą prawdopodobnie przegrał według większości, to jednak zwróciłem uwagi na pewne cechy, które nie są częste w polskim boksie. Nie ma wielu bokserów leworęcznych, nie ma wielu bokserów, którzy dobrze poruszają się po ringu. Już wtedy pokazał to Wierzbicki. Potem w rewanżu do tego doszło to, że fajne kombinacje ciosów zastosował, dalej dobrze się ruszał, ale we właściwych momentach potrafił pociągnąć za spust, potrafił uderzyć kombinację. Oczywiście tam przeciwnik mu pasował, bo przeciwnik szedł prosto na niego. Tu z tym Kiduku było nieco gorzej. Walka była, tak jak mówiłem, nudna, ciosów było niewiele, ale bardzo ładnie kontrolował dystans Wierzbicki, bardzo ładnie dystansował. Oczywiście wolałbym więcej kombinacji, zwłaszcza wolałbym, żeby dużo więcej było kończonych akcji tym prawym na dół. To kilka razy się udało, nawet w pewnym momencie Kiduku pokiwał z uznaniem głową, kiedy taki prawy doszedł do jego korpusu, natomiast było tego o wiele za mało. O wiele za mało jak na to, że nazywam właśnie Wierzbickiego polskim Luke'em Campbellem. Oczywiście Brytyjczyk jest dużo, dużo lepiej wyszkolony technicznie, ale moim zdaniem boks Wierzbickiego powinien iść właśnie w tą stronę. Świetne poruszanie, to momentami widzieliśmy, kontrola dystansu, tyle tylko, że więcej akcentów ofensywnych chciałbym widzieć. To, co mi się podoba, to oczy. To może brzmi trywialnie, to może brzmieć głupio, bo każdy patrzy, każdy bokser patrzy na przeciwnika, ale Wierzbicki rzeczywiście jest skupiony na rywalu, obserwuje te jego barki, czy nie ma tam jakichś przyruchów, dzięki temu kontroluje go, dzięki temu widzi, kiedy ten zaczyna akcję. Bardzo ładnie czytał te wszystkie poczynania Kiduku. To nie jest bokser skomplikowany, niemniej jednak jest dosyć szybki, dosyć niebezpieczny i tutaj Wierzbicki pokazał się z dobrej strony. Co może niepokoić, to fakt tego szybkiego puchnięcia. Tych ciosów, które Kiduku umieścił w celu, wiele nie było, ale niestety, niestety widzieliśmy już, że już ponownie te oczy Wierzbickiego wyglądał ponownie jak ofiara rozboju, pomimo tego, że ciosów przyjął stosunkowo niewiele. To też taki Taki fakt, na który trzeba zwrócić uwagę, być może ma to coś wspólnego z robieniem wagi, być może ta skóra jest już naciągnięta, być może on bardzo się odwadnia, wysusza, nie wiem, czy to było powodem. No natomiast w takiej walce, gdzie będzie lepszy przeciwnik, który tych ciosów w celu umieści więcej, to już pewnie będzie zagrożenie rozcięcia, właśnie zagrożenie tych podpuchnięć. Tak jak powiedziałem, moim zdaniem dobry boks, boks bazowy, solidny, może za mało tych akcentów w ofensywie, ale jednak dla mnie bardzo ważna jest kontrola, a Wierzbicki miał pełną kontrolę nad tym pojedynkiem, a podobno chyba nie był najlepiej przygotowany, miał jakieś problemy z robieniem wagi, więc tym bardziej ten spokojne, pewne zwycięstwo trzeba docenić i ja doceniam. Teraz do tego najgorszego akcentu tej gali przejdę, czyli do pojedynku Adama Balskiego z Radczenką. No niestety Mateusz Borek obawiał się tego pojedynku. Słychać było jakieś głosy, że nie jest dobrze przygotowany Balski, że kłopoty z motywacją, że opuszczał obóz treningowy, że nie jest on dobrze przygotowany. Niestety wszystko to znalazło swoje odzwierciedlenie w ringu. Naprawdę słabo wyglądał Balski w tym pojedynku, jeśli chodzi o koncentrację, jeśli chodzi o motywację. Oczywiście on pokazał ogromne serce, ogromny charakter, bo nie chciał przegrać, natomiast problemy z koncentracją wyraźne, problemy z takim dobrym, solidnym, ale jednak nie oszukujmy się, Radczenko nie jest żadnym wielkim zawodnikiem. Pokazał prosty, dosyć schematyczny boks, tyle tylko, że on w tym boksie opiera się na czytaniu akcji przeciwnika i on bardzo, bardzo łatwo ten boks Balskiego szybko odczytał i szybko znalazł na niego odpowiednie recepty. Nie dalej w drugiej, czy może w trzeciej rundzie już powiedziałem do swojego kolegi, z którym oglądałem walkę, że Balski prawdopodobnie przegra ten pojedynek po tym, jak widziałem, jak już łatwo wchodzą lewe sierpowe Radczenki, po tym jak Balski zachwiał się po tych ciosach. Naprawdę było słabo. Balski nigdy nie imponował techniką, natomiast dobrze ruszał się po ringu, te jego szybkie ręce mogły zaimponować, natomiast w tej walce dużo pchanych ciosów, tej szybkości specjalnie nie było widać, przegrywał te wymiany z Radczenką najczęściej. Były rundy, w których Balski był aktywniejszy, natomiast groźniejsze akcje były niestety, niestety Radczenki. To nie tylko ta ostatnia runda, w której działy się niesamowite rzeczy.
Tutaj też nie ma się co oszukiwać, pojedynek powinien był zostać przerwany przez sędziego Jankowiaka. Decyzja o dopuszczeniu Balskiego dla mnie niezrozumiała, dlatego że przyjął naprawdę dużo ciosów. Nie wszystkie może były w pełni czyste, ale widać było bardzo wyraźnie, jak Balski się chwieje, że Balski ma opuszczone ręce, że jego obrona jest dziurawa, że jedyne rzeczy, które robi, to wznoszenie rąk do góry w geście takim pokazującym, że chce walczyć dalej. Natomiast widać było, że on jest gdzie indziej, że on nie jest w ringu, tylko gdzieś tam już odpłynął po tych ciosach Radczenki. Było kilka okazji do przerwania tej walki i sędzia Jankowiak powinien je wykorzystać. Przypomnę tylko, że tłumaczył swoje przerwanie walki Adamka z Moliną tym, że troską o zdrowie zawodnika. Dla mnie w pełni zrozumiała decyzja wtedy była. Popatrzył po prostu w oczy Adamkowi, zobaczył, że jest półprzytomny, przerwał walkę, natomiast tutaj zrobić tego nie chciał. Myślę, że decyzja po prostu błędna. Dla mnie to nie są kontrowersje. Moim zdaniem walka powinna była być przerwana. Również moim zdaniem Balski przegrał ten pojedynek na punkty. Sędziowie punktowali jednym punktem dla Balskiego, natomiast dla mnie walkę wygrał Radczenko. Nawet jeśli nie została ona zastopowana, to powinien był wygrać na punkty. Moim zdaniem nie ma co bronić zera w rekordzie. Być może nawet lepiej, gdyby Balski przegrał, a ta walka byłaby przerwana wcześniej, dlatego że przyjął sporo ciosów. Kiedy zawodnik jest półprzytomny, to te ciosy są szczególnie niebezpieczne. Właśnie mówimy o tym przerywaniu walk w odpowiednim momencie po to, żeby takie ciosy nie dochodziły. Natomiast tutaj doszło ich bardzo, bardzo dużo. Nie mówię, że zmienią one karierę Balskiego, ale niestety mogą zmienić. Po prostu zobaczymy, jaki Adam wyjdzie do ringu po tym pojedynku. Na pewno myślę, że trzeba by było go odbudowywać spokojnie, dlatego że tutaj mógł stracić sporo zdrowia w tej ostatniej rundzie tego pojedynku i nie tylko. Walka też obnażyła Adama, nie ma się co oszukiwać. Radczenko nie jest wirtuozem boksu, jest zawodnikiem dobrym, solidnym, poukładanym, takim, który bazuje na kontrach i wykorzystał te niedociągnięcia w boksie Adama. Naprawdę Balski, nawet jak na siebie, zaboksował słabo w tym pojedynku. On musi być po prostu przygotowany tip-top i mentalnie, i fizycznie, żeby te swoje braki nadrobić, żeby te braki nadrobić atletyzmem, a ten atletyzm ma, jest szybki, gibki, zwinny. Wcześniej imponowała ta szybkość rąk, imponowały serie ciosów, ciosy podbródkowe, może zbyt długo pozostawał w tak zwanej kieszeni, żeby przyjmować wymiany, natomiast ten boks z Radczenką był gorszy.
Gorszy niż ostatnie pojedynki Balskiego, pewnie promotor, pewnie trener znają genezę, wiedzą o tym dużo więcej. Tak jak mówiłem, już się wspominało przed walką, że to może być trudny pojedynek dla Balskiego, a okazał się niestety piekielnie trudny. Przechodzę teraz do main eventu, czyli Parzęczewski versus Sęk. Jest to jedyna walka, która zaskoczyła mnie, może nie tyle jej wynik, co fakt, że potoczyło się to bardzo, bardzo szybko i bardzo, bardzo jednostronnie. Deklasacja, tyle tylko można powiedzieć, szybkość, dynamika, precyzja, dobre poruszanie, wszystko po stronie Parzęczewskiego, młodość, witalność, precyzyjne ciosy. Na pewno elektryczny był Sęk w tym pojedynku, na pewno strasznie szybko, strasznie szybko zrobiły bardzo duże wrażenie te ciosy Parzęczewskiego. Czy Arab bije tak mocno, czy to już jest taki naprawdę bardzo schyłkowy Sęk, trudno powiedzieć, to pokażą kolejne pojedynki. Wydawało mi się, że nie jest jakimś brutalnym puncherem Parzęczewski, ale być może się mylę, być może on jest coraz lepszy, być może właśnie tu kluczem była ta precyzja ciosów i być może właśnie to jest jakaś recepta, czyli jednak waga półciężka, gdzie dysponowałby szybkością, gdzie dysponowałby dynamiką, bo na tle super średnich aż tak pewnie szybkościowo prezentował się nie będzie. Z drugiej strony być może byłby mocniejszy fizycznie w super średniej. Wszystko zależy od tego, czy Parzęczewski, jak to jest z tym robieniem wagi. Jeśli on w miarę łatwo robi tą super średnią, to pewnie trzeba by było wrócić do super średniej, bo półciężka mu nie ucieknie. Naprawdę trudno powiedzieć, to muszą zadecydować ci, którzy są blisko Parzęczewskiego, natomiast wielki plus za to zwycięstwo. Największa walka w karierze, w sensie tego, że to był main event, tego, że to była spora gala. Bardzo dobrze wytrzymał to psychicznie, szkoleniowo właściwie rozwiązał walkę bez tak zwanej podpałki, zranił szybko Sęka już w drugiej rundzie, potem dokończył go bardzo precyzyjnie, tam były różne ciosy, były lewe sierpowe, były podbródkowe, były odskoki do tyłu, były ponowienia ataku, to nie było tak, że Parzęczewski rzucił się na hura, a więc duży plus dla tego zawodnika, z tym, że dalej nie wiadomo tak naprawdę, w jakim miejscu w tej wadze półciężkiej jest Parzęczewski, dlatego że tak jak wiemy, Sęk już schyłkowy, walka zakończyła się bardzo, bardzo szybko. Dalej nie wiemy, jak to będzie, kiedy Parzęczewski wpadnie w tarapaty, kiedy walka będzie dłuższa, kiedy przeciwnik dobrze będzie wytrzymywał tę siłę jego ciosu, ale o wszystkim się przekonamy. Na pewno jeden z niewielu ciekawych polskich zawodników w tej chwili, na pewno trzeba go traktować poważnie, na pewno ja jeszcze poważniej będę śledził jego karierę, jeszcze bliżej. Tak jak mówię, ten pojedynek to dla mnie było największe zaskoczenie tej gali. Szybkość, dynamika, sprawność, z jaką to wszystko zakończył, jak pozamiatał Sęka Parzęczewski. Natomiast cała reszta gali raczej przewidywalnie. Oczywiście ten Balski, ale widzieliśmy w takiej dyspozycji naprawdę ciężko było mu coś zrobić z Radczenką. Pamiętamy walkę Radczenki z Głowackim. Tutaj również. Wtedy Głowacki też nie był dobrze dysponowany. Oczywiście duża zasługa Radczenki, to dobry pięściarz, natomiast to jest kolejny polski zawodnik, który troszeczkę jednak pokpił sprawę, bo to nie był stuprocentowy Balski, to możemy powiedzieć na pewno. I jeszcze chwila o Parzęczewskim, dlatego że chciałbym przy tej okazji nawiązać do następnego tematu. Parzęczewski był niedoceniany, był też niedoceniany przeze mnie, był niedoceniany przez wielu, stawiało się różne zapory, że nie przejdzie wysoko, że nie dojdzie do jakiegoś wysokiego pułapu w boksie. Tymczasem tak mówić nie można, o czym świadczy zawodnik, o którym powiem za chwilę. Josh Warrington. Zawsze mówiło się, że to walczak, zawsze mówiło się, że to zawodnik bardzo ambitny, natomiast wielu ekspertów stawiało mu to ograniczenia. Nigdy nie zdobędzie takiego tytułu, nigdy nie pokona tego, tamtego, nigdy nie zdobędzie tytułu mistrza świata. Wszystkiemu temu zaprzeczył Josh Warrington, jego postępy są szybkie, bardzo błyskawiczne, naprawdę staje się kompletnym zawodnikiem i ma na koncie już zarówno Lee Selby'ego, jak i Carla Framptona. Coś, czego nikt nie spodziewałby się półtora roku temu. Naprawdę wszyscy mówili, że ci zawodnicy są o klasę wyżej od Josha Warringtona. Eddie Hearn, który był poprzednio promotorem Warringtona, bał się walki z Lee Selbym, dlatego że Josh Warrington ma masę kibiców w Leeds, oni tłumnie przychodzą na jego walki, natomiast Selby jest to zawodnik bez takowej bazy i długo, długo Hearn nie chciał zorganizować tego pojedynku, bojąc się po prostu, że Warrington przegra z Selbym. Zaryzykował Frank Warren, okazało się, że łatwo pokonał Warrington Selby'ego i to w świetnym stylu, natomiast sobotnia walka z Carlem Framptonem była jeszcze lepsza w wykonaniu Josha Warringtona, bo ponownie, ponownie doszły postępy. Kapitalnie walczył inside Josh Warrington, właściwie przekładał z ręki do ręki Framptona, pokazał, że jest silniejszy fizycznie, że szybciej zmienia kąty ataku.
że naprawdę jego kombinacje są ciekawsze, że bije bardzo wszechstronnie, że potrafi zaatakować z zewnątrz, że potrafi wymieniać ciosy w półdystansie, że potrafi się bić w budce telefonicznej, to znaczy w tej najbliżej przeciwnika, kiedy to jedną ręką się trzyma, drugą uderza i właśnie to kapitalnie robił Josh Warrington. Właściwie wygrywał pojedynek z Framptonem w każdej płaszczyźnie i w każdej płaszczyźnie był naprawdę bardzo, bardzo skuteczny. Do tego, co wiedzieliśmy przedtem, to znaczy, że ma niesamowity silnik, że walczy bardzo intensywnie, że jest silny fizycznie, doszło to, że poprawił bardzo obronę, że w tych wymianach półdystansowych to on był szczelniejszy, lepiej zakryty, to on był szybszym zawodnikiem, zawodnikiem bardziej wytrzymałym, że nawet jeśli chodzi o siłę ciosu, nie odstawał od Framptona. To sprawiło, że ta walka zakończyła się tak, jak przewidywałem, to znaczy zwycięstwem Warringtona, natomiast jego występ był jeszcze bardziej imponujący niż myślałem. To była naprawdę bardzo, bardzo pewna wygrana i wygrana w kapitalnym stylu. Tak jak mi się wydawało, ta walka przyćmiła pojedynek Chisory z Whyte'em. Pewnie nie wszyscy z Was się zgodzą, dlatego że królewska kategoria zawsze bardzo prestiżowa, jednak moim zdaniem klasa tamtego pojedynku, czyli Warringtona i Framptona, jednak to był szczebel powyżej, pomimo tego, że walka Chisory z Whyte'em, którą też obejrzałem później po gali w Radomiu, też była ciekawa. Tu niewiele mnie zaskoczyło. Del Boy zaczął w dobrym stylu, naprawdę niezłe tempo, jak na niego. Pamiętamy, że Chisora, ten późny Chisora ma w walkach wiele przestojów, natomiast to tutaj to on był tą stroną agresywną, to on był tą stroną narzucającą tempo walki, to on zadawał więcej ciosów, natomiast Whyte, tak jak można było przewidzieć, nastawiał się na kontry. Agresorem był Chisora, natomiast wydaje mi się, że precyzyjniejsze mimo wszystko były ciosy Whyte'a. Whyte już w pierwszej chyba rundzie zranił prawą ręką Chisorę. Chisora napierał, ale niewiele było takich momentów, żeby Whyte był zagrożony, natomiast Dillian spokojnie czekał na swoją szansę i takowej się doczekał. Ten lewy sierpowy naprawdę jest śmiercionośny Dilliana. Podejrzewałem, że jeśli on czysto, czysto wyląduje na szczęce Chisory, to Derek będzie miał kłopoty. Obaj zasłużyli na brawa. Koniec końców wygrał Whyte. Jeszcze tylko chwileczkę poświęcę sędziemu tego pojedynku, który niechlubną rolę odegrał, zupełnie niepotrzebnie mieszał się do tego pojedynku, zupełnie, zupełnie wydaje mi się przedwcześnie odejmował punkty Chisorze, zupełnie niepotrzebnie pomagał Whyte'owi. Moim zdaniem od 8, 9 rundy Derek zaczynał słabnąć, Derek zaczynał coraz łatwiej przyjmować ciosy, coraz więcej błędów popełniać.
Walka poszła na stronę tego młodszego, świeższego zawodnika, ale zupełnie niepotrzebna pomoc sędziego, naprawdę nie podobało mi się to. Oczywiście to też mogło wprowadzić nerwowość w poczynania Chisory, wiedząc, że być może przegrywa walkę. Tak naprawdę jeszcze prowadził na kartach punktowych, natomiast i to wszystko okazało się akademickie, ale muszę wspomnieć o tym zachowaniu sędziego ringowego, moim zdaniem zupełnie, zupełnie niepotrzebne preferowanie Dilliana Whyte'a. Prawdopodobnie w kwietniu pojedynek z Antonym Joshua, prawdopodobnie angielscy kibice nie będą tym zachwyceni. Z jednej strony Dillian Whyte zasłużył na swoją szansę, z drugiej chyba wszyscy jesteśmy pewni tego, że pomimo postępów Dilliana, który teraz boksuje bardziej taktycznie, bardziej na chłodno, to jednak większy postęp zrobił AJ, to AJ ma znacznie większy potencjał. Główną zaletą Whyte'a jest to, że trochę poprawił przygotowanie fizyczne i przede wszystkim, że nie napala się, że walczy mądrzej. Natomiast jeśli mądrze zawalczyłby AJ przy użyciu swoich atutów, to naprawdę, naprawdę szanse Dilliana Whyte'a będą niewielkie. No ale skoro nie AJ versus Wilder, ani AJ versus Fury, to prawdopodobnie będzie ta walka z Whyte'em. No nie będę specjalnie wybrzydzał, ale faworyt tego pojedynku będzie zdecydowany, równie zdecydowany jak przed pierwszą walką, a może nawet większym faworytem tym razem będzie Anthony Joshua. I na koniec przejdę do wydarzeń ze Stanów Zjednoczonych. Obaj bracia Charlo z kłopotami. Jeden z nich stracił tytuł, drugi tytuł zachował, ale też miał spore problemy z Matwiejem Korobowem. Uważam, że obaj bracia poniżej oczekiwań. Dlaczego? Moim zdaniem jest to kwestia motywacji. Obaj powinni już walczyć naprawdę na wielkiej scenie. Jermell, czyli ten mistrz kategorii, już były mistrz kategorii junior średniej, powinien bić się z takimi zawodnikami jak Lara w unifikacji z Hurdem. Natomiast Mal, czyli ten większy Charlo z wagi średniej, on już powinien celować GGG, Canelo, takich zawodników jak Jacobs, Andrade. Myślę, że w dużej mierze słabsze występy bliźniaków to jest właśnie kwestia braku motywacji, to jest właśnie kwestia tego, że oni tam mają zbyt dobre warunki, zbyt duże pieniądze za zbyt małe walki i troszeczkę w tym sosie a la Haymona się kiszą. Moim zdaniem potencjał bliźniaków jest naprawdę bardzo duży, ale prędzej czy później musiało dojść do czegoś takiego jak tu, czyli utraty tytułu przez jednego z nich. Mam wątpliwości, czy Mel przegrał z Harrisonem, ale od razu mówię, że nie punktowałem tej walki. Będę musiał pojedynek obejrzeć raz jeszcze.
Chociaż Tony Harrison to naprawdę dobry bokser, Matwiej Korobow, klasa sama w sobie, naprawdę błyskotliwy pięściarz, ale mimo wszystko obaj bliźniacy powinni poradzić sobie w tych pojedynkach lepiej, niż sobie poradzili, tak jak już wspomniałem. Moim zdaniem kwestia zakiszenia się, kwestia braku motywacji, kwestia braku podnoszenia poprzeczki, dlatego że obaj, także Hurd, tam czasem już duszą się w sosie, te nazwiska ich przeciwników się powtarzają, właśnie Harrison, Trout, to wszystko nie są przeciwnicy, którzy mogliby wykrzesać stuprocentową motywację, stuprocentową agresję, stuprocentowe podejście do treningu obu bliźniaków. Teraz na pewno Mel będzie dążył do rewanżu, a jego brat, mam nadzieję, że dostanie naprawdę duży pojedynek, w którym tą pełnię potencjału w końcu moglibyśmy zobaczyć. Będę kończył powoli vloga, dlatego że dochodzi już pół godziny tej audycji. Kolejne będzie, tak jak mówiłem, podsumowanie całego sezonu, a potem czekam na te wasze pytania. Zrobimy właśnie takiego vloga, jeśli chodzi o pytania, o odpowiedzi. Oczywiście koncentrujemy się na boksie. Ja postaram się odpowiedzieć na wasze pytania. Dzięki za oglądanie, dzięki za cierpliwość, dzięki za stałe wspieranie vloga RSC. Ten vlog powolutku rośnie w siłę, tak jak obiecywałem. W nadchodzącym roku będzie więcej, będzie ciekawiej, będą inne pozycje we vlogu. Postaramy się to wszystko razem rozkręcić, a na razie dzięki, proszę o łapki w górę, proszę o udostępnienia, proszę o kolejne subskrypcje, jeśli oczywiście komuś materiał się podobał, i do zobaczenia do kolejnego razu.